Bullseye.
Cześć wszystkim, z tej strony devaxes, a jest to odcinek taki trochę nietypowy, ponieważ będziemy otwierać skrzynki pierw na Silverze 1, a później na Orzełku i porównamy mniej więcej drop. Jest to nowe konto Srebro 1 od Fantomarze, który mi pożyczył, czyli od Kamila, dzięki wielkie. I mamy tutaj 6 skrzynek, mamy Chroma, 2 Feniksy i 3 Huntsmany. Co, wydaje mi się, że na Silverze 1 ogólnie lepszy jest drop, z tego, że to są to nowe konta i nie wiem w ogóle, ale nie wiem, no zobaczymy. Otworzymy pierwszą skrzynkę Feniks i porównamy drop do 10 skrzynek na Orzełku. Znaczy do 10, tutaj otwieram ile? 6? No to do 6 skrzynek na Orzełku, myślę, że to będzie spoko, 12 skrzynek. No to co? Pierwszy Feniks. Wydaje mi się, że no naprawdę tutaj poleci jakiś dobry itemek, może jakaś koska. Pierwszy, Tech 9 Burza Piaskowa. Ho, ale przeleciał Redline wcześniej. Ale tutaj mamy fioletowy luk cały, wiadome. Dobra, otwieramy Huntsmana. Otwieramy Huntsmana, o M4A4 pustynne uderzenie przyleciało. No i mamy M4A4 pustynne uderzenie, patrzcie. Czerwony skin już mi pierwszy raz lotnął. To jest druga skrzynka na tym koncie, jaki stan field tested chyba. Lekko używana, no to da, zajebiście. Chroma na końcu. Okej, druga skrzynka łowcy. Druga skrzynka łowcy. Auk moment? Nie, Galil Kami. Galil Arkami. Galil Arkami. Fabrycznie nowy. Dobra, otwieramy Feniksa. Jedziemy. Tutaj teraz Asimov ze StatTrakiem zaprawiony. Albo jakiś karambicik. Famas Sierżant przyleciał i Tech 9 Burza Piaskowa. A znowu przelatują te skiny, takie fioletowe obok. To jest tak zrobione chyba, przyleci obok, tu jest fioletowy i o kurde, na pewno następna skrzynka będzie lepsza. Okej, dobra, klucz do skrzyni łowcy. Kolejna, może tym razem Huntsman czysty, tak jak na moim głównym koncie mi dropnął. I Tech 9 Izak. A obok M41, a to nie wierzy w to. Co za kurwa gówno. I ostatnia skrzynka, to jest Chroma Case. Man of War, Galil. Może jakaś koska. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co mi dropnie. I kurde, Quicksilver. W sumie lipa, ale patrzcie, czerwony item dropnął. Czerwony item, ile on jest warty na rynku? Sprzedaj na rynku. A nie działa rynek chyba, co? Czy działa? Działa? To jest 3,40. No w miarę klucz się zwrócił ogólnie, ale patrzcie, z drugiej skrzynki czerwony item już dropnął, więc naprawdę to jest dziwne. Dobra, teraz widzimy się na orzełku 6 skrzynek. Dobra, teraz otwieramy 6 skrzynek na głównym koncie, 3 chromy, 2 Feniksy, 1 breakout. Co, tam był czerwony item, MK, tutaj będzie czerwony item, mam nadzieję kosa. W sumie breakouta otworzę później. Pierw leci Feniks, nie wiem, czerwony item, no to co, Asimov, ewentualnie Kameleon, no ten Kameleon też już może być. Zawsze byleby czerwony item był. I Tech 9 stattrak Burza Piaskowa, jest stattrak, pierwszy stattrak i kolejny tek. Wcześniej były taki bez statraka, no jeszcze zaprawiony w walkach chyba. Zajebiście. Dobra, otwieramy chromę.
Czerwony item, no dawaj tego awkę Man of War. Dragon King, Kartel przyleciał, Berety, Dual Shock, wszystko i System Lock. Dobrze, że nie Grotto. Dobra, dwie skrzynki, dwa słabe itemki. Jeszcze jedną chromę otworzymy. Już później lecimy trzy skrzynki pod rząd. Dragon King przeleciał, pełno beret. No i mamy Glocka. Smoczy katakumby? Nie, katakumby zwykłe. Ze statrakiem. Smoczy katakumby, co? Dobra, leci Feniks. Nie wiem, nie ma czerwonego itemu, nie ma żadnego dobrego itemu jak na razie. Famas Sierżant, USP Guardian będzie? Będzie Guardian, ale zaprawiony w walkach. Albo tak mi się wydaje przynajmniej. Zaprawiony w walkach, no co to jest? To jest lol. Jakieś lagi są, nie wiem, to chyba Steama. Mam dużo tych breakoutów. Dobra, wybieramy tą. O, Glock żywiołak wody tam chyba był, albo jakiś, nie wiem, chyba Glock to był, mi się wydaje. Negev, pustynne uderzenie. No nic, no Silvery mają szczęście, no tyle w temacie. Silvery mają szczęście, Negev pustynne i ostatni chrom. Tutaj musi być czerwony item, żeby pobić Silvera. To co, ten orzełek, taki fajny orzełek, no taki fajny orzełek, ten orzełek, on tak sobie patrzcie, lata, lata, leci, leci, leci i leci po tą kosę, patrzcie, on może tu nie ma laurów, ale ma takie fajne gwiazdki, takie tu lewo, prawo, ma taki fajny ten, to co, no rzadkie o właśnie, w tym znaku zapytania powinien być ten orzełek i powinien być czerwony item jako kosa. Więc co, lecimy. Lecimy po karambita. Tiger Tuta. Kartel przeleciał, stattrak dwie berety przeleciał i mamy system lock, a obok Grotto. No to świetnie. Otworzyliśmy 12 skrzynek na Silverze. Wyleciał czerwony item. O, tutaj wyleciały, no powiedzmy, dwa czerwone itemy, dokładnie zaprawione w walkach obydwa, ale czerwone są czerwone są. No więc jak widzicie, o to jest przetestowany, ale zjechany równo. Więc jak widzicie, no co, słabo z tymi skinami ogólnie. Nic ciekawego. Nie wiem, jeszcze otworzymy pewnie jakieś skrzynki na Silverze, tym jeden. Zobaczymy, może będzie akurat szczęście, no to co. Tyle z tego openingu. Widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że spodobało wam się taki filmik, że Silver 1 w porównaniu do Orła. No co, wyszło lepiej dla Silvera. Nie wiem, może się to sprawdzi w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie takie odcinki, że otwieranie Silver 1 na przykład i na orzełku możecie pisać i co tyle. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.